O, taka woda dzisiaj leci u mnie, kurwa, w kranie. A wodnik mówi, że oni dostarczają zajebistej jakości wody. Proszę bardzo. Proszę bardzo, to jest, to jest woda, to jest woda, którą dostarcza spółka Wodnik do lokalu. I jeszcze się dopomina pieniędzy. A to jest woda ze źródła, proszę Państwa. Ta po lewej stronie, którą przywożę z Kowar. Proszę bardzo, jak wygląda woda z wodnika. Super, nie? I za takie coś mamy płacić. Teraz widzicie porównanie, moi drodzy. Zobaczcie porównanie jakości wody. Zobaczcie. O. Spółka Wodnik po prawej stronie, a to źródło z Kowar. I to kosztuje siedem pięćdziesiąt sześć, moi drodzy, plus ścieki siedem sześćdziesiąt coś. Brawo, spółka Wodnik.